Siema. A, poczekaj. O, siema. Eee, tak jak mówiłem, chyba cztery miesiące temu, tu będzie link w opisie. cztery miesiące temu albo pięć miesięcy temu mówiłem, że nagram coś z Fortnite'a w sobotę. A minęło pięć miesięcy. pięć miesięcy jeszcze nie nagrałem. Więc jesteśmy, gdzie jesteśmy z nią.
To ja to jestem pomocnicza.
Ją kojarzycie. Ona była w... Chcemy się kupić, chcemy się srać. Ona była... Ona była w... Yy, czym ona jeszcze była?
Yo, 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 yo. Yo, yo.
Zaatakowała nas we własnym domu, w tym też była. Yy, no.
Yo, yo. Yo, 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 yo.
Yy, a dzisiaj będzie pomocniczką. Była jeszcze w kalendarzu. Też otwieraliśmy czekoladki. Niestety już jest dawno po świętach. Już pięć miesięcy temu były święta.
No właśnie, już jest dawno po świętach.
O kurde, dobra. I ja odpalam Fortnite. Ogólnie to tak, Zuzia, co? Ile ma być łapeczek w górę? A ile? Chodź tu, chodź tu.
Pięć.
Ile ma być łapek w górę? Pięć, pięć tysięcy?
Pięć. Tak.
Okej. Okay. Pięć tysięcy ma być łapeczek w górę od tej pani.
Yo, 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 yo.
Dla tej pani.
Wiecie, yo, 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 yo. Yo, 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 yo.
Oni ciebie nie widzą, Zuzia. Zaraz zobaczą. O, teraz widzą. A patrzcie w ogóle, jak mam ładny ten.
Yo, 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 yo.
Nie pokój, tylko jaką ładny statyw. Taki wysoki. O, siema. Zuzka? Co tam robisz? A ile, ile ma być subskrypcji kolejny taki odcinek? Albo ile ma być subskrypcji i pokazujemy twarz yy, yy, Basi.
Ale możesz być, Kuba, cicho, bo ja też tu oglądam.
Co?
Ja też tu oglądam.
Ile, ile ma być subskrypcji, żebyśmy yy, mieli, żebyśmy dostali, żebyśmy... Ty.
No pięć.
Kurde, ale subskrypcji, nie łapeczek w górę.
No pięć.
Pięć tysięcy łapeczek w górę i subskrypcji, tak?
Tak. Mhm.
Okej. Czyli pięć tysięcy subskrypcji Zuzia zamuliła nam. O kurde. Odzyskiwanie łączenia. Poczekajcie. <clears throat> Zaraz się widzimy.
Kurde. Do friends, do friends, mordeczko. Klikaj, klikaj, klikaj się. No i nadaję na żywo jeszcze. Hu. Zaraz się widzimy jakby co. Tak lepiej. Zaraz się widzimy. Wow. Chlać. Muszę srać. Co to za sraka nienormalna.
No Kuba, Kuba, mogę być tu z tobą?
No. Tak, ty możesz. Patrzcie. Trik, jak wam się coś takiego pokaże, to możecie...
I możecie, i możecie wziąć pomocnika.
Patrzcie. Wchodzicie sobie tu. Życie sobie Fortnite. Żyjecie sobie tak dwa razy i tak spamicie. Tam naciskacie tu.
Pomocnika to jest łatwo.
I mamy. O kurde.
Ogólnie, ale to...
I nas wywaliło. To jeszcze raz uruchomiono Fortnite. Ty.
Tu masz włączone.
Dobra. Zuzia, pokaż jakiś trik. Y, trik i kolejny trik na pięć tysięcy łapek w górę. Dobra, zaraz się widzimy. Zrób przejście. No, no tu tak zrób. Tą siatką. Zrób. Uj, przejście zrobione, ładnie. Teraz na różowe zrób. No, nauczymy cię. Fu. Ładnie. <laughs> Nie no, ej, czemu mi się nie wczytuje? Kury, kury! O. Jej, Fortnite mi się... Nie no, ale Zuzia to jest najlepsze w tym. Ja co to powiesiłaś? Co ty tu powiesiłaś?
No nic.
To już nie jest czas na święta, Zuzka. Zuzka! Co ty w ogóle robisz sobie? Co ty sobie wyobrażasz?
Ja mam taką książkę, no co?
Co ty sobie wyobrażasz? Nie no, to było najlepsze akurat.
<laughs>
Całkiem ładna jesteś. Naturna.
Dziękuję, Kuba.
Co się teraz stało?
Dziękujemy.
X D. O, pum. Dobra, zaraz się widzimy. Weźmy to na fy.
Zaraz cię widzę.
No ale że tak łatwo.
Chwilę piłka będzie.
Czemu to się zmienia? Słuchajcie, wcześniej była tu ryba. Teraz jest ona. A ratowanie świata się nie zmieniło od mi- dwa miesiąca.
A teraz zaraz będzie szlifcowanie.
Chciałam powiedzieć od roku.
Szlifcowanie będzie. Teraz będzie ten szlifcowanie.
Całkiem ładna jesteś.
Szlifcowanie będzie teraz.
O kurde. No i jesteśmy.
Szlifcowanie.
Pewnie chcecie zobaczyć moje skiny.
Szlifcowanie.
Tak, już wam pokazuję.
Szlifcowanie będzie. A to jak to będzie szlifcowanie?
Yy, Błagam, czy to się było? Kurde. Ja chcę to oprzeć. O, o kurde. Mam Mandalorianina. O kurde. Uff, fuck. To się wytnie? Tego nie było. Kurde, o co by to oprzeć? Hmm. Trzeba się zastanowić. Kurde, nie wiem. O to się da radę. Książkę jakąkolwiek. No, oto pójdzie.
Możecie wziąć książkę jakąkolwiek.
Chyba. O kurde, przepraszam was.
Albo możecie.
Zaraz się widzimy. U, dobra, mamy Mandalorianina. Jak widzicie, mamy do niego wszystkie edycje stylu.
Mam taką jaką. Jak, taką jaką chcecie.
Nawet sobie założę.
Możemy zmacać, to nie.
Wszystkie mamy odblokowane. Mamy maksowego Mandalorianina.
Czy możecie czyścić podłogę? To dajcie łapki w górę.
Czemu ja go założyłem? Dobra. <clears throat> Mamy Deadpoola.
Jak możecie czyścić, sami dzieci mogą czyścić podłogę, to dajcie łapki w górę.
Tu też mamy maksymalne style. Mamy bez maski.
Dajcie łapki w górę.
Mamy z maską.
Możecie myć samemu.
Mamy czerwonego, mamy szarego. Pyczek. Pyczek, majonezik.
Żaden balon chyba mi potem mam słabą.
Dobra. Hmm, S sobie klikniemy.
A to to
Teraz barwy woj... O kurde. Aha. Ała.
myć więcej głowy.
Co się stało? Dobra. To jest ratowania barwy wojenne, dowódczynie drużyny, coś tam, coś tam.
Mycie.
Co jeszcze mamy? Fejda. Mamy Freeza, do którego mi zabrakło jednego poziomu, jednego poziomu i kurde, jednego poziomu, ale bardzo żałuję.
Mam dziesięć.
Bo jakby bardzo żałuję, bo tam był yy, jeszcze ta ładny rycerz. Mamy yy, Fortunę, mamy Galaksię, oczywiście edycję stylu posiadam, ale to wiedzieliście, bo Zuzka, zamknij się!
Jeśli, jeśli umiecie sami sprzątać, to dajcie łapki w górę!
No w końcu.
No to myję podłogę.
Mamy y, Midasa takiego i takiego. Y, co mamy? Predatora mamy. Co się w ogóle stało?
Zaraz będę, zaraz będę, zaraz będę zamiatanie, a nie myć.
Predator. Pytacie, specjalistka od sprzętu Maja, moim zdaniem ładnie zrobiłem. Ładne.
Nie wiecie, nie wiem.
Fu, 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 co tu jeszcze jest?
Nie wiecie, możemy iść.
Zmora na max poziom.
Dzieci, proszę, możecie sobie tam pograć.
Maxi, maxi.
Ale Baby Yody nie mam, bo zabrakło mi sześć poziomów.
A, bo wy musicie tak. To chwilkę muszę tutaj wyjść, dobrze?
Aquamana mam, Aquaman aktywny, Green Arrow to wiedzieliście, że jest aktywny, Thegref jest, ak- Thegref jest aktywny, Lara Croft jest aktywna, Doktor Doom, jest tu jakiś Groot, jest tu Jennifer Walters, co?
Bo mama stoi. Teraz będzie Kuba, Kuba, muszę ci coś powiedzieć.
Jest tu Storm, Mantora, no co?
Kuba, Kuba, muszę ci coś powiedzieć.
No.
Na ucho.
No. Pokój. Co? Nie, bo ja teraz nagrywam.
Ale jak skończysz nagrywać?
No jak skończę. Dobra, yy, mam Wolverina, ale jeszcze długo Zuzia. Profesor Siorb. To jest seria Siorb i mamy profesorkę Siorb, Siorbentyna. Moim zdaniem mam bardzo dużo skinów.
Dobra.
Agent Jones, Agent Jones.
Dzieci, chodźcie. Chodźcie, dzieci.
Ale ze stylu, kurde. Najlepszy skin w grze. <laughs> Mamy bardzo ładną yy, postać i zastanawiacie się, jaka to jest styl, to tu mamy w gwiazdeczki ją, tu mamy w gwiazdeczki i kropeczki. <laughs> Gwiazdeczki i kropeczki, jak to brzmi. Bracia Bao. Żałuję tego skina. Jest taki, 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 taki i taki. Bardzo żałuję tego skina, chociaż jest mua. Tu mamy nawet taką edycję stylu dla Brutusa. No i mamy złotego Brutusa. Mamy Jacoba po tłustym czwartku. <laughs> I, i, i tego, jak on ma. Yy, Freeze, freeze, po roku, yy, freeze po dziesięciu latach w Rosji. <laughs> Nie no, to była akurat piękna. Julka, do niej mam wszystkie edycje stylu. A nie, nie mam jednej tylko. Moim zdaniem ta była najładniejsza. Ale mi nie, nie robiłem kompletnie tam zadań. Tam to zrobiłem przez... No kurde, no najlepszy skin w grze. Ja nie mam tylko tego. Bo stwierdziłem, że jedno zrobiłem, to jest dobrze. Kitek jest normalny, jest... Ja pitole. Zaraz opadnę. Dobra. Kondora znacie, mam do niego dwie edycje stylu. Lamozioma znacie, bo to jest aktualna ekipa Fortnite. Lexy znacie, musicie znać. Kurde, ciacho jeszcze raz zrobię. No Maeve musicie znać, jak nie znacie, to jesteście nie wiem kim. Mięśniaka znacie, go znacie, to jest Nurek Jones, to jest Oceana, to jest Podniebna, to jest Porucznik. Chojego może ktoś nie znać. Poczekaj, poczekaj. Jak on jest od rozdziału drugiego sezonu pierwszego, jak, jak ja go odebrałem?
W sezonie siódmym. Aha. Całe życie w błędzie. Riz, Horace. O kurde, żałuję, że nie zdobyłem jej. Albo jej. Ty, ja nie mam jej mrożonej? Kurde. To ja jestem jakimś debilem. Myślałem, że mam mrożoną. Mam tą. Tego. Moim zdaniem najlepsze to jest ten. Bo to, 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 to jest jakiś, nie wiem, jakiś debil. Siona, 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 nasiona. <laughs> Siona, nasiona. Uuu, T N T na Axo, to jest ogólnie taki sezon. Fajny, tu jest bez ogonka, z ogonkiem, to jest taki styl, taki styl. Ale moim zdaniem ten jest ładny styl, a ten jest spocony. Ten spocony, a tamten ładny. No mamy yy, pakiet Diamentowa Diva. Ja no, już teraz bez ich. Dobra, szybko przelatujemy mistrzyni Maki, narzędza pierniczka, ogniskowo, to jest ogólnie bardzo ładny skin. Yy, pstroczka, wiełniana, wojowniczka, wilk, yy, zadziorny futrzak. Nie no, wziąłem zadziornego futrzaka, no. Bagienna wojowniczka, bardzo spocony skin, chwytacz, taki se, dziesiątka, wszystkie style.
Życie cały czas, czas,
Komando Gwiazdka, sezon pierwszy oczywiście aktualny, Pancernik, sezon piąty, sezon X, Strażniczka Zwiadu i, i, i tak.
się
<clears throat> Szkarłatna dowódczyni. Dobra, teraz zakładamy naszego skinka. Jeżeli to on jest, jeżeli... A nie, to nie on. Dzisiaj będą się Lara Croft. <clears throat> Będzie dzisiaj głównym sponsorem.
ale nie teraz.
To ja sobie idę do sklepu. Nara. Jesteśmy w sklepie. Kogo możemy zauważyć? <clears throat> Trinity, Trinity oddział. Ład, bardzo ładny skin, bardzo spocony, polecam. E, tu z Islandii, fajna emotka. Dzisiaj będzie nasz kompilować nasz odcinek. Ruby, Ruby, Ruby. Bardzo ładny skinek moim zdaniem. Tu mamy jakiegoś mrocznego lwa. Czy to nie lwa, debilu. Dobra, tu też mamy. No co dzisiaj mamy z tańców? Przykuc. Impreza z pizzą. Kozackie to mam. Polecam. Poplok, to jest fajna emotka. Bardzo fajna emotka.
Yy, przeładowanie. Ty, to jest za dwieście. Za dwieście, a taka ładna emocja. Yy, śpioch, bardzo ładny skinek. No i to polecam, bo ja to sam mam i polecam. Polecam fajny skinek. No i kurde, nasz John Wiczek. Ale John Wick to jest ko- z totalnym kozakiem. No i kurde, ona też jest kozakiem. Ona ma fajny kill-off też. Więc jeżeli mam wybierać, to bym wolał na, na waszej stronie, bym wolał kupić sobie taki cały zestaw <clears throat> z takim robotem i z taką emotką. <clears throat> Albo kupić sobie go, yy, kupić sobie go, to, czyli razem osiemset, tysiąc osiemset i osiemset i osiemset. Yy, poczekaj. Za tysiąc sześćset kupić sobie tego skina, tego skina i tego skina. I kupić sobie tego skina za dwieście. I razem wyjdzie dwa tysiące, a tu dwa tysiące osiemset. I razem wyjdzie dwa tysiące fałdolców za cały sklep. Stąd. Więc ja tak polecam. Z John Wickiem tak samo, jak chcecie stąd cały sklep kupić. Dobra, to chyba lecimy. A jeszcze najważniejsze. Heroskę, bo mam z nim współpracę. H R O O S K E. Heroskę przez dwa O z małej, proszę. Już to lecimy chyba do gierki. Ja pierdzielę, ale w ogóle co się dzieje? Siem! Jakby co, to ja już czekam jakieś pięć minut, a dla was to jest sekunda. A, no i później jeszcze zagramy w C S G O. Ale to za chwileczkę. Wczytywało mi się solo. Czajcie? Wczytywało mi się solo. Wywaliło mnie do Minecrafta. I potem mnie wywaliło do Epic Gamesa. Wczytuje mi się. Czy ktoś mi wytłumaczy, co Epic robi z ludźmi? Co Epic robi z tym, z tym, z tym, o z tym, z tym, o z tym, z tym. No kurwa. Sorry, to się wytnie. Dobra. Gramy w C S a. Nie chcę mi się odpalać tak Fortnite'a. Na Fortnite'a tak. O kurde, a i pytacie skąd tło? Chyba że nie mam tła, nie wiem czy ja włączyłem czy nie. Kie-, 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 kiedyś włączam, kiedyś nie. Chyba włączony jest.
Nie wiem. Mam nadzieję, że tak. Bo jak tak, to i niebieskie. No i teraz nie chcę się włączyć Fortnite. Dobra. No, ale Fortnite. Dobra. Ile ma być w końcu? Tych łapek w górę? Ile ma być łapek w górę?
Pięć.
Ale ile? Milionów, miliardów, tysięcy, pięć.
Wszystkie.
Czyli?
Pięć.
Ale czego? Milionów, miliardów, tysięcy. No bo nie wiem.
Pięć. No kurwa, miałem się długo bawię.
Nie wiem, co nie, ona jest nienormalna. Ona jest nienormalna. No ale co? pięć milionów, pięć miliardów.
No nic, no nic.
Czyli zero łapek w górę?
Tak.
<laughs> To zostawcie pięć tysięcy. Albo trzy. Dobra, tysiąc łapeczek w górę. Jeszcze nigdy nie miałem dziesięciu, to co ja proszę o pięć tysięcy, kurde. O, C S mi się odpalił. Ogólnie to pewnie będę miał jeszcze jedno konto. Konto jeszcze jedno będę miał. I będzie tam nagrywany właśnie C S. Tu będzie jeden odcinek z C S-a. Ten. Chyba jest dobrze, mam nadzieję. Czy gra, gr, czy gra mój kolega? Tak. Tak, już. Ty, czemu ja niby sobie obracam? Ty, no to jest jakieś gówienko, ten C S. Pierwszy raz gram w C S. A dopiero go ściągnąłem w niedzielę wieczorem, pierwszy raz zagrałem. A jest dzisiaj wtorek, więc bardzo się stresuję. Dobra, widzimy się w gierce. Jakby co, to kończymy o trzydzieści minut, bo bardzo duży odcinek, bo bardzo dużo nam zajął ten Fortnite i początek, więc lecimy. Nie no, ale że już minęła godzina i C S się nie wczytał. Nie no, ja, ja już kurde wyłączam kompa, no bo już minęły dwie godziny. Dwie godziny już minęły. I C S się nie włączył. Już kanapki zjadłem. Czemu ja nie mogę wyłączyć komputera? Wytłumaczy mi ktoś. O kurde. O. Teraz się widzimy. Teraz się komputer włączy. Nie no, jeszcze czego, jeszcze nie wiem co, no kurde. O kurde. Bam, ba, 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 hua, ba, pa, pa. Ty no, nie da się włączyć kompa.
Dobra, zaraz się widzimy. Słuchajcie, przepraszam was, ale nie wiem, co się stało z komputerem i niestety tego odcinka nie będzie.
Co?
Znaczy, poczekaj, będzie na kanale.
Nie będzie tego odcinka?
Spokojnie, Zuzia. Będzie na kanale, ale nie będzie na... Nie będzie jakby Fortnite'a. Ani C S G O, bo nie da się włączyć komputera. Dobra, pójdę jeszcze po hulajnogę, to może coś porobimy. Chyba że ja, ja nie mam. Dobra, to pójdę po telefon. Zaraz wracam. No tak, zapomniałem, mam tam zepsutego YouTube'a. Dobra, to my już chyba kończymy, co Zuzka?
No.
To nara! Pamiętacie łapeczki w górę z dzwoneczkiem?
I pamiętajcie pomocnicze. Yo, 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 yo.
Dobra, nara.
No, a będziemy teraz, będziemy się tak składać.